Teraz muszę Wam poopowiadać trochę o prowadzeniu wielowarstwowej autoterapii w domu czy w różnych innych okolicznościach, w których po prostu chcecie wykonać taką stymulację. Nie ma sztywnych reguł dotyczących tego, jakie formy autoterapii stosować w danym dniu albo co ile się stymulować. Musimy uznać to, że autoterapia czy terapia ma to do siebie, że zostawia trwałe ślady w pamięci tkanek ciała i ciało musi mieć czas na przyswojenie tych wszystkich bodźców, które otrzymało podczas terapii i to przyswojenie trwa. Może trwać dwa, trzy dni. Tak naprawdę to wy poczujecie, czy to jest już czas na kolejną terapię, czy nie. Bo ciało samo żąda terapii. Samo będzie wam podpowiadać, że hmm, dzisiaj to jest właśnie ten czas na autoterapię refleksoryczną twarzy. Albo nie, dzisiaj zrobię sobie drenaż limfatyczny za pomocą płytki jadeitowej. Słuchajcie ciała. Terapie budują pewną świadomość ciała. Ja o tym mówię, że to jest takie zjawisko, kiedy ciało samo przyprowadza się na terapię, kiedy czuje, że o, to jest ten moment. I wy stosując autoterapię, stosując ją też w jakiś sposób regularnie, dwa, trzy razy w tygodniu, nie więcej, też poczujcie, czy robicie coś na siłę, czy robicie coś automatycznie, czy też wasze ciało w jakiś sposób daje wam wewnętrzne sygnały, o, to już teraz, pora na terapię. To są kompetencje, które ciało nabywa. Ono teraz chce być w stanie trawienia i relaksacji. Właśnie teraz chce, żeby je dotknąć tak, a nie inaczej. Więc nie trzymajmy się sztywnych reguł. Autoterapia twarzy też nie polega na tym, że my wszystkie techniki związane ze stymulacją refleksoryczną, miofascjoplastyczną, limfatyczną, my robimy w jakiejś kolejności albo jednego dnia musimy przeprowadzić wszystkie. Nie. To wy o tym decydujecie. Chcesz stymulować refleksorycznie twarz, chcesz wykorzystać tylko mapę ciała fizycznego, bo na przykład tyle masz czasu i takie masz możliwości, to po prostu to zrób. Chcesz zrobić sobie raz na jakiś czas drenaż limfatyczny, który fenomenalnie w ogóle też rozjaśnia skórę i fajnie się go robi przed makijażem, to to zrób. Tylko pamiętaj, że każda tkanka ma swoje potrzeby. Jedne chcą być stymulowane dynamiczniej, głębiej i z licznymi powtórzeniami, a inne chcą być stymulowane powierzchownie, powolnie i bez powtórzeń, i bez wywoływania na przykład przekrwienia, tak jak w przypadku tkanki limfatycznej.
Żeby w to wejść, żeby wejść w to z wyczuciem, żeby ta wiedza wasza się ucieleśniła, to wy musicie trenować. Nie zrobicie sobie krzywdy w żaden sposób. Żadna z tych technik nie robi krzywdy. A wy musicie też pamiętać, że nigdy nie wywołujemy sobie żadnego dyskomfortu, nigdy nie wywołujemy sobie żadnego bólu, że tu nic nie dzieje się przemocowo. Pozdrawiam was serdecznie i wracajcie do mnie z pytaniami, jeżeli takie się pojawią.